Chryste, Panie Jezu, ja to byłem na takim kiedyś kur...
Serio?
Posłuchaj, ja to wiele razy chodziłem na te kursy o, tych, o te sześć punktów. <laughs> Słuchaj, to było bite, bite sześć godzin siedzenia.
Tak, tak, tak.
Sprawdzali obecność przed i po, jak na najgorszych studiach, kurde, jak na termodynamice. Człowieku, ci ludzie z pourywanymi głowami, oni to wszystko musiałeś oglądać. Pan, pan nie odwraca głowy, pan patrzy.
No były.
No naprawdę. Słuchaj, o Jezu.
Ale powiem ci tak.
Słuchaj, wychodzę z tego szkolenia.
No.
Przyjechałem, pamiętam wtedy takim Citroenem C osiem i tak mówię, cholera, po, czym? C osiem, no to taki wanik.
Citroen C osiem.
Mówię, czym ja do domu wrócę? Przecież mówię, nie samochodem, przecież tam skręcę, to kogoś rozjadę. Mówię, przecież to jak? Mówię, mówię, jak kto mnie przez drogę przeprowadzi? Mówię, przecież to po drugiej stronie ulicy zostawiłem, mówię, przecież to jest niemożliwe, że tędy przejść. No po prostu, stary, nie mogłem dojść do domu.
Nabawiłeś się lęków.
Do domu nie mogłem dojść i do siebie. No mówię, kurde, no, no mówię, no na bank gdzieś coś tu się, coś się zda...
Coś się wydarzy.
Tak, no mówię, nie wiedziałem w ogóle, co, co ze sobą zrobić, no.
Wisi w powietrzu. To jak po horrorze gasisz światło w domu i...
No nie mogłem, tak, nie mogłem jechać samochodem w ogóle, wiesz.
E, ja powiem ci, że ten kurs online to...
No online to jak ja, tak jak i szkoła, no.
ściema.
Tak, no ja wiem, to tak jak i szkoła, ale jakbyś poszedł i pan tam ratownik ci mówił, tak, jechaliśmy do takiego zdarzenia, no i tam, wiesz, yy, potrącony został samochód, a jadący za nim rozjechał, rozjechał mu głowę, nie? No i tu proszę zdjęcia. No stary, przysięgam ci, no.
Wierzę ci, bo ja też mi oglądałem takie filmy, tam były.
Ja po prostu od tamtej pory już nie dostałem nigdy żadnego punktu.
E...
Już oduczyli mnie wszystkie.
Czyli działa.
Działa.
O.
O, stary. Tylko że nie taki online, jak, jak wiesz, jak, jak szkoła zdalna, tylko taki prawdziwy.
To nie, to... U mnie, u mnie może nie zadziałać, bo ja na jednej słuchawce miałem ten kurs, a na drugiej słuchawce miałem, wiesz, film robiłem.
Takie były wypadki i tam facet, wiesz, z policji tam jakiś tam, on to ten, w telewizji go często było widać, bo to był jakiś taki wyższy rangą yy, policjant.
A, kojarzysz z twarzy, no.
I wiesz, i, i on tam nam opowiadał, tak, jeździliśmy tutaj do, do zdarzeń, proszę zwrócić uwagę, tutaj kierujący wjechał w, w, na przystanek, te siedem osób zabił, to taki był słynny wypadek w Warszawie, nie? No, no fokusem.
Chyba kojarzę, no.
Mówię, siedem lat pozbawienia wolności, proszę, to są te osoby, które pospadały z wiaduktu, o tu żeśmy tył znaleźli, tu ten, tu są te zdjęcia, proszę.
Ja pierdzielę. Nie, to teraz...
A tak siedzisz, powiem ci, ja, ja jestem słabych nerwów, ale jak byłby ktoś jeszcze słabszy, to tam albo do torsji doprowadzi, no nie wiem do czego, no po prostu...
Nie, no to na tym kursie online tylko opowiadali sprawcy wypadków, jak to wyglądało, tak?
No to, to, to ja ci też mogę opowiedzieć, ale, ale, ale kurde, jak ci to pokazali na żywo, to przecież ja to byłem z dziesięć lat temu i to ciągle, ciągle to widzę.
I przez dziesięć lat przez to punktów żadnych nie dostałeś.
Nie no, dostałem przecież. Raz źle zaparkowałem samochód, pamiętam.
Musiałeś iść do psychologa po tym kursie?
No, ale bo zbierać się było ciężko.
<laughs> Dobrze.
A na takich, byłem na gdzieś na pięciu tych kursach, tak że sobie wyobraź, jakie to pranie mózgu.